Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się w Płaczkowicach, w miejscowości, gdzie znajdują się dwa cmentarze wojenne żołnierzy poległych podczas bitwy pod Konarami, która to bitwa rozegrała się pomiędzy 16 a 25 maja 1915 roku, a w której to brali udział po stronie austro-węgierskiej jako żołnierze Cesarstwa Austro-Węgierskiego brali udział legioniści Piłsudskiego. Tak więc tu mamy kolejny cmentarz, bo byłem już na dwóch cmentarzach w miejscowości Berac i na jednym cmentarzu w Górach Pęchowskich na wzgórzu o oznaczeniu wojskowym 282, a teraz jestem w miejscowości Płaczkowice przy śródpolnym cmentarzu. Cmentarz ten znajduje się przy drodze. Bardzo charakterystyczne, bo pytając się tutaj miejscowych, jak znaleźć ten cmentarz, to nie bardzo ktoś umiał mi wytłumaczyć, nie wiedział, o co mi chodzi, ale jak powiedziałem, że to jest taki cmentarz, gdzie w polach jest jedyna jabłonka przy nim, to od razu to było bardzo charakterystyczne i to pozwoliło mi namierzyć ten cmentarz. Dziękuję również panu, który udzielił mi informacji. Dziękuję pani, która częściowo mi udzieliła informacji. Pozdrawiam Was, a ja znajduję się już tuż przy tym cmentarzu właśnie polowym. Z tego cmentarza oczywiście ciała żołnierzy zostały ekshumowane i poprzenoszone na cmentarze w pobliskich miejscowościach, takich jak na przykład Opatów, Baćkowice, chyba Modliborzyce. Tak więc opis na tabliczce brzmi: Cmentarz wojenny Płaczkowice II z roku 1915, pamięci żołnierzy poległych w bitwie pod Konarami. Chwała poległym. Znajduje się tu, w sumie to znajdują się tu trzy krzyże. Jeden drewniany, stary, już dosyć mocno nadruszony. Drugi chyba skonstruowany z rurki, a trzeci, najnowszy, chyba z drewna. Tak więc pozwolę sobie obejść dookoła go troszkę. Jak mówiłem, jedna jedyna jabłonka jest, tu rośnie.
A ja udaję się na poszukiwanie cmentarza Płaczkowice 1, bo skoro jest 2, to musi być też i 1. Zawsze miałem problemy z jego odnalezieniem, ale z informacji, które udzielili mi niektórzy, to podejrzewam, że albo jest to ten lasek, albo któryś obok. Ale najpierw zaatakuję, w cudzysłowie mówiąc, ten. Tak więc pozdrawiam Was spod cmentarza polowego Płaczkowice 2, cmentarza żołnierzy poległych podczas bitwy pod Konarami w maju 1915 roku. Mówił dla Was Michał Pobratyn. Czołem.